Co jest kurwa grane? Co jest grane?
Ja mam dwie rzeczy do krycia! A skrócił!
Jeszcze jeden obity, obity.
Nie, kurwa mać! Nie był obity.
Odbierz darmowe $30 przy pierwszych trzech wymianach na PirateSwap. To świetna szansa na zdobycie dodatkowych środków na swoje wymarzone skiny. Strona charakteryzuje się intuicyjnym interfejsem oraz szeroką gamą przedmiotów do wyboru. Aby odebrać bonus, wystarczy wpisać kod MAESTRO, zaznaczyć interesujące Cię skiny i gotowe. Oferta pojawi się błyskawicznie. Jeśli brakuje Ci środków na wymianę, możesz skorzystać z opcji doładowania salda, wybierając odpowiednią kwotę i jedną z licznych metod płatności. Co więcej, używając kodu MAESTRO, zyskasz dodatkowy 35% bonus do depozytu, co pozwoli Ci na tańsze zakupy. PirateSwap oferuje także regularne giveawaye i zadania, dzięki którym możesz zdobyć dodatkową gotówkę. Kliknij link w opisie i zgarnij darmowe $30 na wymianę.
Pewniaczki.
Dostał, dostał, dostał! Dawaj go!
Za tobą jeden obity. Jeden obity leży.
Drugi obity. Obity.
Dobra.
Jak chcemy zacząć?
Tero chyba, nie?
No bo... No dobra, możemy w Tero, no. A czemu?
To co, chcemy tą pistolkę z PCW zagrać?
A co wygraliśmy?
No to wejście midem do kamer.
Tak, no spróbujmy.
Spróbujmy to? Dobra, to dam ci petkę, Pevor.
Dobra, to było niezłe.
A co ja z nią zrobić?
Piknij wodę z Pago najpierw, okej?
Mhm.
Sajo patrz B, czy nie skracają, Pasza złap mida na starcie.
Dobra, ogień, powodzonka.
Panowie, no dajmy z siebie tutaj wszystko, pokażmy.
No, lecimy. Dokładnie, dokładnie.
Ogień z kurwami, go.
Jesteśmy Emeritos Banditos, lecimy z nimi.
Ogień, pokażmy, co potrafimy.
Daj mi szeroko, Mateusz, piknąć, nie blotkuj.
Tak, ja na chwilę przychodzę zawsze.
Dobra.
I waleciała maina dojazd też.
Nie widzę.
Saju patrzę z daleka.
No tak lukam, ale
Uważaj, maina.
Ja wam złapię maina A.
mida jeszcze patrzę, wiesz?
A to ktoś musi, Pasza, ty miałeś mida złapać.
Nie widzę.
Trzymam, trzymam, spokojnie, spokojnie.
Pierdalam już.
Dobra, dobra.
Jarek jest pod B.
Ja mam wycofać czy od wody zamknąć?
Wróć Pago, wróć Pago, wróć Pago,
Cofam, Saju.
Dobra.
przecież mieliśmy midem chodzić. Możesz tam chlusnąć, tupnąć w wodzie, tupnij w wodzie.
Pluśni.
I chodź do nas.
Chluśni, chluśni. Jeszcze tupnę, że pod B niby.
Bo ja na shift wracam.
No i chodźcie do mida.
Kurwa, co to jest za chwilę?
Ja pikuję pierwszy.
Dobra, dawaj, idziemy.
Dobra, idź z nimi.
Nie ma. Podchodzę z tą petką.
Weź kamery po pierwszej i tam przestrzał.
Ta, na razie blisko sprawdzam.
Dziękuję, nice.
Po headzie.
Nice.
Smoke na kamerę.
Jest dwóch mid jeszcze, dwóch mid jeszcze!
Jaki plan, kapitanie?
Jeszcze, jeszcze!
Możecie... O kurwa.
Nie.
Wszyscy mid?
No dwóch jeszcze.
Ilu tam ich było?
Czterech było, czterech było.
Czterech na midzie było?
No.
Kurwa, oni oglądali naszego streama, czy co? Ty, no kurwa, co jest?
Mm. Radar haka mają.
Jak to się stało, że oni tam byli w czterech,
No
Szkoda, tam więcej
kurwa, na midzie?
nadzialiśmy się, unlucky no.
nie poszło.
No, my a mogliśmy też im tam dać głowy.
Szybka reakcja musi być nasza, bo Izak nie może nam
Też mogli.
Ale ja nie jestem w stanie powiedzieć, słuchaj, ja nie wiem dokładnie, co się wydarzyło.
wycofka była. No tak, mówię.
Ciężko mi powiedzieć, żeby...
No tak, no mówię, że szybka reakcja nasza musi być, czy cofamy, ktoś musi rzucić.
Nie no, tam ciężko
No ale
Nie no,
było.
nie było czasu, nie było,
tam nie było jak cofnąć, no nie było jak cofnąć.
No też tak
nie.
A, nie było.
wydaje, że już nie było jak cofać po prostu tak.
Bo razem pikowaliśmy, no i jak ja padłem i dałem info, no to reszta
Okej.
Dobra, co robimy, co robimy?
się strzelała już.
A niech dojeżdżają.
Smoke mid, głęboki flash,
Flesze dwa, flesze dwa.
Ta dużo.
I ja main.
dojeżdżają w ogóle.
Dojazd a maina jest.
Dwóch woda wojechało.
Mid jeden w okienku.
I ja maina dojazd zrobił.
Ja idę tam sobie.
Ja ryzykuję.
Jezu, się przestraszyłem.
Mhm.
On mi nejda daje w ogóle. Wie o mnie.
Widziałeś?
10 HP ma woda. Poszedł na B, wraca na B1 z wody i ma 10 HP.
Do B wrócił, no.
Blisko A dojeżdża sobie.
Jeden był mid generalnie.
Dorzucili jeszcze smoka na schody, niech wyrzucają te granaty.
No niech wyrzucają, dokładnie, czekajmy sobie na nich. Jeden do B.
Podjechał, skrócił.
Wrócił do B, S, B.
Jeden jest gdzieś przy schodach. Jeden poda mainem, wchodzi na górę na dywan.
Kurwa ma.
Będą abuzować smoka na schody i próbować robić albo fake, albo dojazd faktycznie. No musimy jakoś kontrować to.
Będą chcieli palić po prostu tego ma na pewno.
Palić i grać defa no w pierwsze tempo i w drugie tempo wodę sobie zajmować.
To trzeba będzie pamiętać. Potrafisz spalić okno z prawej strony? Tego odbitego palaka?
I Mon niech palaka zostawi sobie.
Mogę, no.
Mati, ale w pierwsze tempo musiał to zająć teraz.
To mi możesz dać, ja rzucę, no przecież.
No dobra. No.
Dobra, no.
To Pago, to nie, Pago ma lepszego respa, nie? Kurwa mać.
Dobra.
No okej.
Palisz, Pago?
Tak.
Odbitkę? Dobra, ja spalę prawo od razu. I zajmujemy sobie tego mida.
To się na ławkę wchodziło, czy obok ławki na blok się blokowało?
Masz pal...
Obok ławki.
Znowu dali smoka, znowu dali smoka.
Oni pali głęboko.
To to samo palicie.
Ale Pago, gdzie ty palisz?
No się...
Kurwa, okno miałeś ze smoku palić, no. Dobra, nieważne.
Aha.
Może być pik wody znowu.
Myślałem, że prawo środek cześć.
Z prawej strony miałeś obieg i szybko spalić od tego filara. Nieważne, czekamy.
Jeden jest blisko main.
Rozbić ci to, Jarek? Rozbić tego smoka?
Dawaj, no, dawaj. Lulu.
A blisko spalili.
Ja smokuję dalej.
Leży środek.
Super.
Brawo, Mati.
Kupiłem winy za Mołotowa.
Ja podchodzę.
Ja idę dać smoka do maina. Uważaj, bo mogą być na blisko wodę, mogą mieć zajętą.
Widzę, no. A, mogą mieć.
Chodź, Pago, ze mną do B.
Chcemy pod B grać?
Pevor, ty też możesz, no. No, możemy we czterech mainem B podejść.
Dobra, wracam.
Kamer jeden. Jeden kamer.
Jeden, słuchajcie, na B jest chłop na więzieniu.
Smok jest teraz.
Jest cave i kamery.
A.
Trzeba lewo prawo wybiec po prostu mu wykurwić.
Będziecie jakieś granaty dawać, czy nie?
Nie, nic nie mamy.
Kontakt po prostu na
Musi poczekać, aż smok zejdzie.
Ja...
Niech ten smok
lufie wejdziemy, nie?
I na lufie kontakt byśmy wyszli, no.
zejdzie. Gość jest więzienie jeden.
Aj.
Jest, plato, plato, wchodźcie, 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 osekuję wam plato.
I więzienie, więzienie, Paweł.
Nie ma, nie ma więzienia. Blisko prawo jest!
I plato. Leży. Trzech to już, kurwa, skąd oni w ogóle?
Nie wiem, wiesz co.
Czterech tu było, no.
Wszystko wiedzą, ty.
Nie, nie wiedzą, to jest gambling, Izak. Się wpierdalamy unlucky, się wpierdalamy unlucky.
No nie pierdol.
Nie mamy przyjętego środka, nie mamy przyjętego A-maina.
Mamy przejęty środek, przecież Pasza był na midzie.
Byliśmy.
No to może defa grali.
Mieliśmy agresywnie przejęty środek w ogóle.
No to odpuszczają środek, no i musimy robić splity po prostu.
Nie no, Paszę przecież zabili później. Kurwa.
Podjadę tą wodę, Izak, wiesz?
Zajebiście, kurwa, znowu ginę.
Mogę dać ci flasha.
Wchodzę pierwszy z fake info, nie wiadomo.
Ja przegrałem duel.
Popikować będą, z okna flashują.
Tak, mogą piko... No.
Dwóch cave, jeden leży.
Dobra. Ty masz flasha, Pevor?
Brawo.
Jeszcze jeden cave jest.
Dam ci flasha.
Nie mam, nie. Mida pikuje, mida pikuje. Jeden mid, jeden cave i nie wiem. Ja maina pikuję.
A, jest jeden.
Woda podchodzi.
Na B.
Lewo, prawo.
Dobra, ty, dawaj się.
Oni robią tak, leci flash z okna, odbijany, dwóch pikuje wodę i później wychyla okno drugi typ, trzeci typ.
Dajmy sobie przerwę w ogóle, co? Na chwilę.
Oni będą agresywnie grać, bardzo będą grać agresywnie w CT.
No, widzę właśnie.
Jarek by się przydał za wupą, żeby może złapać tą wodę albo okno nawet.
Ja mogę powiedzieć coś?
No.
Ogólnie jak będziemy robić fraga entry czy na A, na przykład w mainie, czy na B w cave'ie, no to ja i tak bym potem koniec końców grupował się na midzie i robił po prostu splita z większą ilością osób na midzie, czy do A, czy do B. Bo oni ten środek odpuszczają albo w drugie tempo będą próbować go odbić, no jak będziemy większością, no to raczej nie odbiją tego środka wtedy.
No, no.
I możemy se splitować to.
Mhm.
Nic nie dali, dobra, zajmuję sobie.
Ten smok za chwilę się rozbije.
Tam nie ma smoka, nic nie dali.
Okno, nie ma smoka na midzie.
Bez skrócił jeden.
Dali teraz, dali teraz.
Bez skrócił. Kurwa, dwóch.
Teraz smoka, molucha.
Podchodzę Jaro wodę sobie. Mogę ci go rozbić, chcesz?
Widział mnie. Flesza mogę ci dać. Chcesz flesz?
Czekaj, ja wchodzę w to.
Nie ma odpuść Jaro może teraz, idźcie środek.
No. Mogę do ciebie iść pikować na A też.
Ja w cave wszedłem. Mam cave, mam cave.
Szukać kontaktu.
Na cisza jest.
Idę do ciebie.
Ja jestem.
Może być na blisko ustawiony.
Leży B1.
Zagrajmy ciszę teraz.
Oni mogą podkrócić Pevor teraz.
Smejna mnie zabił, jak wracałem. Kurwa.
Słyszeli wodę?
A możecie coś rzucać na A teraz? Rzucajcie coś na A.
Może kontakt podchodzimy, wiesz? Smoka nam dali.
Smoka na blisko dał. On na blisko był, wiesz?
Ja dam smoka na górę po prostu fejkowego.
Jo.
Kurwie się zara, bo jestem już
Poszło bombę.
Jeden górę, zabiję go, czekajcie.
wkurwiony, no.
Ja mogę tu granaty rzucić, możemy wodą wrócić na A, wiesz?
Kurwa. Przewagę robię i się
Na B.
Kurwa.
wypierdalam!
Nie, ja jestem na, musicie poczekać na mnie. Nie wiem, gdzie on teraz kurwa poszedł, czy on zeskoczył.
Drugiego smoka mi dali. Na blisko jest na A1. Czy za smokiem? Kolumna gdzieś.
Nice.
Leży za jeden, jeszcze jeden. Kurwa, kamery.
To jeszcze jeden, czy to ten jest?
Bez i kamery.
Dwóch. Aj.
Kurwa mać, ja już zabijałem tego typa z Heavena i smoke wybuchł.
I smok poszedł. No chciałeś coś zrobić, ja nie wiedziałem, że on jest na górze.
Kurwa. Dobra, zróbmy ten nasz wyjazd na B, co? Na tekach.
Na fullu?
Na tekach. Dam smoka, Pago. Możesz mi dać smoka kupić, tylko i pójść sobie do wody. Mhm.
Palak kolejny.
Palak. Gramy po Palaku? Chodźcie.
Musimy grać po Palaku raczej.
A skrócił mi. No, to są kurwy.
No.
Wiedzą
Chodźcie.
Dawaj flesza, dawaj flesza.
wszystko, wiedzą wszystko.
Flashuję górą.
Filar leży.
I?
Bez, B, C,
Filar, filar, nice.
Leży.
C, C.
Nie wiem.
Jail, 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 jail.
CT, CT.
I cave, cave.
1 na 1.
Woda!
1 na 1 był?
Tak.
No.
Że woda.
Jak on w tym jailu?
Tak, skrócił. Ej, oni wiedzieli, no wiedzieli. Chłop skrócił bez niczego, a całe.
No dobra, no ale człowieku, ja byłem już... Jeden był od nas w BS-ie, ja byłem za filarem i gościu nawet nie strzelał z tego jaila, nikt tego nie sprawdził wcześniej.
Ja nie wiem jak.
Zobaczymy.
Nie dali nic, możesz dawać granaty.
Palaka w maina dali.
Nam idzie AW.
Będzie okno nam pikował.
Microphone muted.
Palaka dostałem, na razie nie
Ja pierdolę.
Dobra, czekam, no.
fleszuj.
Brak słów.
Daję sobie flesza jakiegoś pod jajca, dawaj flesza.
Flashuję.
Ja wyrzutkę na midzie robię.
Jeszcze jeden leci od razu. Bum.
Mam maina.
Palak nietrafiony.
Dwóch grają teraz.
Mhm.
Ja jestem z wami.
Smokowali. Pago, daj mi flesza, przebijesz to zaraz.
Ja ci mogę. O, dobra.
Gotowy jesteś?
Poczekaj.
Plecy dostałem. Nie wiem, co to za timing.
Lec.
Bez krócił.
Minąłeś się z nim. Nie, to ty zginąłeś. On skrócił wodę.
Zabijmy ze schodów.
Nie wiem, oni... Nie grałem jeszcze na taki team, nie?
Może po prostu na się ustałem, bo zaczęli jeździć wszystko.
No.
Microphone muted.
Ej, nie wiem, no bez kitu.
No jeżdżą sobie.
Strasz.
Krócą wszystko, musimy trzymać skróty.
Ale to jest niesamowite, oni kurwa wszystko wiedzą, zawsze.
Pevor, wymień się ze mną.
Wszędzie wiedzą, jak się ustawić, kurwa, nie wiem, jesteśmy chyba zbyt czytelni dla nich.
Może ustajmy na pozycjach i kryjmy.
Ta, ta.
Nie, jest 30 sekund.
Nie no, oni krócą, bo wychodzi.
Pevor, ej, weź, Pago, kup Pevorowi palaka, Pevor, i zajmijmy szybko mida w pierwsze tempo, dobra?
Co mam zrobić?
Palaka kup Pago Pevorowi, please.
Jeszcze ten team.
TS pada. TS.
Znowu TS się pierdoli.
Kurwa. I spal lewą stronę.
Co ci spalić okno? Halo? Halo? Idę z Izakiem.
Gadajmy tutaj, hej.
No.
Smokuję ci lewo.
Spokojnie, panowie.
User in your channel timed out. Your channel.
Cześć.
Connection lost.
Ja mam dwie rzeczy do krycia!
A skrócił.
A
Skąd
On wyfleszował z kamery.
skrócił!
z lewo?
Kurwa!
Zaraz.
Kamery leży.
No bo chuj mieliśmy na
Jeden
Ten daleko
stać!
kamery. I idźmy do B, wracaj Paszo do B, wracaj do
jest, chodźcie.
Ja was nie słyszę w grze w ogóle.
B.
Co jest kurwa?
To, chodźcie do nas. Może być woda, czy nie? Saju. Halo?
Connection lost.
Nie no, człowieku.
Brawo. CT.
Weź.
Brawo.
Nice.
Weź AWP. Ty no ogólnie beka, wygraliśmy rundę bez komunikacji, ty. Każdy se poszedł gdzie chciał.
Runda bez... Kurwa, grajmy bez dźwięku, człowieku, wygraliśmy.
Connected. User entered your channel.
Halo?
Halo?
No działa, działa.
Słychać.
Teraz działa. Ej, mi się wydaje w ogóle, że jak my mamy jakieś mecze, to jakby przez to, że to IP na TS gdzieś tam wyciekło, czy ten adres, to ludzie dedosują po prostu, jak mamy mecze, wiesz?
Nie wiem, ale grajmy bez dźwięku, bo wyszło. No ogólnie krócą A cały czas. Jak robimy coś na mapie, to krócą A.
Mhm.
Więc ja mogę tam przesiedzieć górę.
No to możesz tam przesiedzieć, no, górę sobie.
Próbuję górę przesiedzieć i spróbujcie złapać jakiegoś entry gdzieś.
Ja idę znowu tego cave'a powiem wam celować. Wtedy dostał, Paweł go dobił.
A masz AWP?
Co ma, no?
Ja mam.
A, Saja ma do siebie, dobra.
Wziąłem.
Ale ja robię... No dobra, złapię cię jakoś bliżej, żeby cię nie pierdolnął tam.
I paka ma Saju.
Mida, mida do prawej tupie. Okno może pikować, Jarek.
Może, no.
Teraz dali smoka. Może pikować teraz.
Chwyć okno, bo mam one way'a na oknie, ja ci wodę
B nie
Patrzę, patrzę, patrzę.
chwycę.
skracają.
Odpuszczam okno.
B flashował.
Dobra.
Ale nie wjechał.
Flash pod...
Z tobą.
Flash jakiś no mi da.
Stoi antyflash, Jarek.
Jeden kamery gra.
Flash na mida poszedł?
Ja wychylam cave'a i zaraz.
A pikuje. A WP leży za.
Ja dam smoka
Ja stoję.
Flashujemy do A, czy co?
sobie na mid.
Mołotowa z BS-a nam dał.
Ja mida teraz będę zajmował, wiesz?
Mhm, ja z tobą.
Dobra, tylko wiesz co, paka.
Kurwa, jeszcze tylko luknę.
Rozbijam to, Pago.
Wiesz co, ty fajnie, żebyś do niej dołączył.
Biorę bombę i idę.
Wyrzucili się z dwóch palaków i dwóch smoków na cave'ie.
Nie trzeba.
No.
Splitujmy coś. Chcemy.
No to chodźmy, no da.
Ja wracam, Pago.
To tak długo, Rodka.
Polaka tu dał.
Bo nie było info,
Mów Pago.
Dopiero poszło info, że na do A.
co gramy.
Do A macie wchodzić.
Pevor, dam tego flasha do maina.
Daj, daj, daj.
Leci.
Czytałem najda z kutasa.
Spokojnie.
Jeden mid jest.
Chodźcie.
Kamery.
Jeden kamery jest.
Blisko lewo może być.
Ta.
Kamery leży.
BS, za BS-em.
Leży.
Plecy woda może być.
Heaven chyba jest. Chciałem heaven.
Leży plecy.
Dobrze, Mati.
Last. Łapka.
Góra.
Góra.
Ubity trochę. Nice.
Leży, leży, spokojnie, mamy to.
Super.
Jedziemy, jedziemy.
Brawo, brawo panowie.
Pago, ja daję nejda, jakby dojeżdżali.
Nie, nawet nie dawajcie na początku, wiesz?
Ja tam...
Smok schody poszedł.
Poczekajmy, może zrobię skrót i później... To wchodzimy, na B będziemy wchodzić od razu.
Tam jest, jak tam jesteś mi.
Ja dam smoka do templa i wchodzimy od razu, okej?
No dawaj.
To wchodźcie już, go, go, go.
Pikują wodę.
Flashuję, flashuję, go.
Wodę pikują.
Nie, drugi niepotrzebny.
Przepraszam.
CT mnie bije.
Pajekuję templa.
I woda, woda.
Fala wodę.
Ten ostrzy plecy jest, człowieku.
Plantuję do maina. Plecy już jest. Flashuję zaraz ci maina, Saju. Nie, nie mam flasha.
Jest blisko main. I woda.
Woda, woda, woda.
Jest cave.
Bez! Bez!
Dwóch. Jeszcze jeden obity, obity.
Nie! Kurwa mać!
Kurwa.
Nie był obity. Dałem mu też.
No coś, no dostał do mnie na pewno coś. Dole.
I oni szybko tam u was kurwa byli.
No oni kurwa od razu, to jest popierdolone, jak oni szybko reagują, no.
61, 1 HP.
1 HP, nie trafiłem go.
60, 61 mu dałem.
A i robię teraz jazdę na midzie od razu, okej?
Stójmy na pizdach, trzymajmy te skróty
Zgasimy Pago na, albo Pasza, zgaś mi
Dasz
też, A i
na midzie w razie
mi Pevor
B.
czego, dobra?
kałacha? Pevor, dasz mi kałacha?
Dam, no. Znowu smoke, daj pal... Nie, nie ma się jak pago dać.
Dam, dam, dam.
Dobra.
Nie, no nie trafiłem palaka. Nie, abort, abort. Mogę wam dać flasha na zajęcie maina, jakbyście chcieli.
Oni B flashowali, uważaj, Jarek.
Nie na razie.
Woda raczej czy woda?
No, patrzę, patrzę.
Dasz mi zajęcie maina, Pago?
Dasz flesza?
Sajo, Pevor?
Ta, daję flesza, uważaj, gotowy? Proszę.
Jakiego flesza?
Bum.
Ale to chciałem do maina, ktoś mi miał
Daję
A, do maina.
dawać.
ci smoka na zajęcie maina, Pevor, i zaraz
To dawaj.
Ja nie wiedziałem, że ty zszedłeś.
ci dam flasha.
Fleszuj.
Flashuję. Jeden poszedł.
Nie ma maina.
Pago, zajmiemy sobie wodę. Ty jesteś blisko? Podejdź sobie pod cave'a, okej?
Jeden w konie jest.
Jebniemy go, Pago.
Dam ci tego flasha.
Mhm.
Gotowy?
Nie widzę na midzie.
Flashuję.
Ja mam set 20 tu, wiesz?
No ja spróbuję podejść tego mida.
Boom. Pago ma cave'a, więc...
Nie, spalili mnie, wycofałem.
Aha. Pevor, dasz flasha Pago jeszcze raz na zajęcie, po drugie, okej? Jest smoke?
Wszedłem, daj smoka.
Aha, wszedłeś.
Ja mam mida.
To wróćmy sobie do B, wróćmy.
Ja też mam wracać stąd?
Tak. Mamy cave'a, musimy do B wejść.
38 sekund.
Pago, nieważne, abort, abort, idziemy do A, kurwa.
Filar.
Ja rzucę jakieś granaty.
No to chodźcie da.
Ja smokuję tutaj tego, dam na templo. Smoka jakiegoś.
A WP raczej podagra, bo nic nie dali.
Ale mamy 20 sekund już.
No chodźcie.
Ja wpierdalam się. Dobra, z ABS-em jest. Co jest kurwa
Chodzisz tam, Saju?
Możemy
Tak, chodzę.
grane? Co jest grane?
save'ować też.
Nie no, B i Heaven jest.
BS jeszcze.
Co się stało w ogóle?
No chciałem iść do B, no ale Pago piknął i zginął, no.
Ja się wyjebałem.
Zagrajmy w pierwsze tempo, Izak, może A.
Ej, dobra, słuchajcie, zróbmy tak. Dam smoka do cave'a, wejdźcie sobie we trzech wodę, okej? Pasza ze mną na maina B, a wy we trzech do wody idźcie, daję wam smoka, wejdziecie w niego smoka, okej?
Dobra, no. Dobra.
Smoke jest schody.
Smoka dali woda, ja nie wchodzę tam na razie.
Ja przebiłem.
Ja nie przebijam na razie.
Mogę dać flashyka. Aha, już Sajo jest. Jeżeli Sajo cają, rozbili smoka, więc sprawdźcie, wyjdźcie sobie do wody, idźcie pod B. I wejdźcie w tego smoka w cave'ie.
Jest tam jeden, to coś.
Jest mit, no.
Uważaj ten pik okno.
Trzymam, trzymam.
Ja tej flash.
Zaraz się smok skończy.
Ja się boję, że oni zaraz krócą ta.
No jestem w tym smoke.
Flash A. Widzisz?
Ja.
Leży.
Jaila nie macie, może być filar.
Widzicie?
Jest Temple AWP. Temple AWP jest, ja nie pikuję już.
Smokuję go zaraz.
Plecy.
Plecy już woda, plecy woda już jest.
Smokuję templa. Flashuję wodę.
Co to nie widzę.
Ja u ciebie się ustawiam, wiesz tutaj.
Ja za filarem.
Jeszcze hajka mam. Stój tutaj sobie.
CT jest.
Ja mam dwa flesze, mogę flashować CT wam jak chcecie.
Flashuję CT.
Nie, my siedzimy dwóch na plato sobie.
Ja flashuję raz.
Bo jest AWP, tam będzie AWP w CT, imo.
No, no.
Ja jestem w ogólnie. Goście są w tym. Pali.
Palę CT.
Więc no woda, woda, woda.
Flashuję tam pod cave'a.
Ten gdzie? Zabiłem wodę. Nice.
Brawo.
Ładnie.
Zajebiście. Dobry call. Gościu w tym konie w szoku.
Zajebiście. W kurwę ciężki mecz, słuchajcie, no ale to... Runda po rundzie próbujemy, dobra?
No
Zacznijmy od najebania ich w pistolach. Dajcie flasha, Jaro.
trochę nie farta mieliśmy.
Dawaj.
Pora, żeby tutaj się teraz fortuna odwróciła troszeczkę. Myślę.
I Mojaro dłużej poczekaj ze mną na tym środku.
Dobra.
Jak będą, jak Sajo coś będzie krzyczał, to mu dasz flesza po prostu z kamer.
A gdzie tego flesza nie...
No jak nic nie będzie na środku, nie? Ty nie wziąłeś flesza?
Ja nie mam tego flesza. Nie.
O, to jebać, jebać, jebać.
Nie mam go.
To idź poda od razu.
Pago go ma.
Pod B coś. Smokuję.
Wychodzą po flashu.
Wyszli!
Trzech jeszcze. Dwóch plato.
Blisko jest cave.
Jestem z tobą, jestem z tobą. Dawaj, chodź.
No, na wrotach, kurwa, idź pan w chuj.
Pago wychyla się jako trzeci, my z Paszą pierwsi, tylko nie od razu. Dajmy sobie jeszcze tam 2 sekundy.
Wodę, tak?
My pod wodę, no pod cave'a idziemy we trzech. Po cicho teraz. Smoke mid.
Mów kiedy chcesz wychylać.
Ja wychylę pierwszy, mam uspa, wiesz? Uwaga.
Po lewej. Po headzie, po headzie.
Leży.
Chodźmy już. Woda skoczył.
Skoczył mi na
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Wchodzą.
Main, B main jeden. Środek i B main.
Jeden B main, ta.
i mid.
Gdzie jest ta broń?
W wodzie leży po prawej stronie. On pilnuje broni cały czas.
Jest cały czas okno.
Mid. Mid przy okienku.
Woda jest. W cave'ie w sensie.
Tutaj dochodzi mida, w sensie maina.
Bez szans. Stoi cały czas smoku, drugi dobieg do niego. Dwóch jest w BS-ie.
Weź kałacha może sobie zachowaj.
Nie, to
W smoku.
nie wiem, to są takie szmity.
Mamy smoka na mida.
Ja idę do Saja tam idę, wiesz? Sam będziesz na razie.
Daj smoka maina.
Tak, wy dojeżdżajcie, ja
Daj smoka maina.
My
flashuję, Jaro.
I
dojeżdżamy?
Biegnij.
zaflaszuj ty, Pago.
Tak.
Kurde.
Zaflaszujesz, Pago?
Tak.
Flashuję wam. Raz, dwa.
I góra jeszcze jeden. Góra, góra.
No, góra.
Okienko jest.
Cofnij do B, Mateusz już.
Środek i woda przyda.
O, i mi pizdę daje tako.
W sumie tego smoka na mid musimy dać takiego, żeby z okna nas nie piknął. To jest takie.
I nie było
No wiem, nie
Na PCW nie mieliśmy
smoka.
miałem smoka, wiem, nie miałeś smoka, na przyszłość po prostu.
już tego okna.
Musimy pamiętać, żeby takiego smoka dać na mid właśnie, żeby gość z okienka nie mógł nas piknąć, nie?
Ja nie wiem, jak my kurwa to przegrywamy.
Tak.
Ja nie mam pojęcia, nie wiem.
No.
Jest taki wpierdol, że to jest koniec.
No to podejdź maina B, podejdź maina B. Oj, to teraz to nie wiem. Uważaj, bo już może
Mateusz zajmować
Stoję,
być celowany.
środek.
patrzę, patrzę bramę, wiesz?
Dobra.
A maina podszedł. A maina.
Flashuję, co?
Chodź, ja jeden.
Dobra.
Flash.
Saja to nie słychać w ogóle.
No.
Microphone activated.
Na fleszy mnie skasował.
A maina podszedł. No nie.
Jeden filar jest.
Na blisko jest no.
Patrzę górę, zaraz kosę. Wszedł?
Ta, jest filar.
No, po hicie tam jest.
Blisko, jeszcze prawo dojeżdża.
I dwóch środek.
On wchodzi.
GG.
Nie, no to za kurde jebane, przepraszam.
Nie wiem, jak my to przegraliśmy, tak szczerze. Totalnie inną grę graliśmy niż na PCW.
Ale kurwa, ale totalnie inną grę, ale ci goście byli trzy poziomy wyżej niż tamci, no bez przesady. Ci goście wszystko wiedzieli, dawali nam super heady, nie dało się nic zrobić. To zagraliśmy inaczej na PCW, ale goście nas dojeżdżali
GG.
Ja nie wiem, ja to mam wrażenie, że ten mecz się nam nie ułożył po prostu.
co rundę. Co rundę nas kurwa dojeżdżali, za każdym razem byli ustawieni idealnie pod nas.
Że co?
No, że ten mecz się po prostu tak nie ułożył dziwnie. No, pistol, gdzie oni byli w czterech na midzie.
Czterech kurwa na midzie siedzą, no. Widziałeś kiedyś takiego pistola kurwa kiedykolwiek, żeby czterech gości na midzie grało? Bo ja nigdy.
Ale to mogliśmy tam ubić ich, kurde, na blisko z tymi glokami.
Mogliśmy.
No wiadomo, no ale to wciąż jest zaskoczenie, że ty, wiesz, zabijasz jednego, drugiego i jest trzeci za chwilę wyjeżdża, czwarty wyjeżdża, to jest kurwa duże zaskoczenie.
O, to jest.
Plus B, tak samo przecież wchodzimy sobie na B i wszyscy są już kurwa na B.
Oni zagrają najlepiej Saholek.
Oni za każdym razem, no nie mieliśmy w ogóle czasu w tym meczu, żeby cokolwiek się zastanowić, bo po prostu za każdym razem byli kurwa krok przed nami, więc ciężko grać naszą gierkę z PCW, jak goście nas napierdalają czytają nas jak kurwa otwartą książkę, jakby mieli kurwa jakiegoś radahaka, bo tak się czułem w tym meczu, no, że jak tylko odpuszczaliśmy pozycję, zawsze tam skracali, kurwa, za każdym razem.
Ale grali mega agresywnie. Grali, wiecie co? Wydaje mi się, że właśnie tą agresją też nas trochę zaskoczyli w CT.